No siemanko i cześć, jestem X226. Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chcę wam pokazać ukrytą skrzynkę właśnie na tej mapie. Ta skrzynka jest dość mocno ukryta, naprawdę mówię wam. Więc wiecie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, bo nie widziałem u żadnego youtubera, totalnie żadnego, żeby nagrywał coś w tym stylu. Znaczy nie no, okej, że tam może ktoś nagrał, że widział, że tam robił jakieś skrzynki albo jakieś haki ze skrzynkami. Też kiedyś można było robić haki ze skrzynkami, ale ja ich zbytnio nie robiłem. Znaczy ja je robiłem, ale nie tak często. Mamy za mało budulca, to trzeba od razu na środek się dobudować, bo tu po prostu to jest zależne od środka, tylko od środka. No jak widzicie, mamy obsydian. Nie wiem, po co jest ten obsydian, ale chyba po coś musi być. No mamy drewno, więc chyba możemy się podbudować. Już tam jacyś ludzie są. Chyba mają nawet sojusz. Więc nie wiem, co zrobić, bo mają diaksową klatę. A jak typ ma diaksową klatę, to lepiej, żeby nie miał diaksowej klaty. Dobrze. I właśnie tak. Tu mamy skrzynię. Tylko musimy wejść na ostatnie piętro. Dobra. I teraz pokażę wam tą skrzynkę. W niej nic ciekawego nie ma. Ale chociaż coś tam w niej jest. Więc wiecie. Tutaj mamy tą skrzynię właśnie. Zobaczcie, otwieram ją. Nic w niej ciekawego nie ma. Nie ma jakichś specjalnie kozackich rzeczy. Nagrywam to tak wcześnie, bo ogólnie sobie wczoraj grałem z kolegą i tak było fajnie. I tak ogólnie rozkopujemy sobie, żeby sobie zrobić arenę.
No i ja tak myślę, że może byśmy tak rozkopali ten słup. Fajnie by było. No i ja tak rozkopuję ten słup i patrzę, a tu w ogóle, czajcie, że tu w ogóle był ten, tu była skrzynka i mam takie, o wow. I no. I właśnie tak to się zrobiło. No. Więc my tu mamy na środku rzeczy jakieś tam fajne. Więc wiecie. Skrzynka. No skrzynka bardzo jest ukryta. Bardzo jest ukryta. No, no tak, no bardzo jest ukryta. Pewnie założę się, że ten typ też jej nie widział. Otwierał ją przed chwilą. Myślał, że w niej coś kozackiego jest, ale no niestety się chyba zawiódł. Co jest? Coś się stało. Nie wiem, co się stało. Coś się dziwnego stało na pewno. To jest. Ej, co? Typie, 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 typie. To jest. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Aj, zginąłem. No, ale <laughs> pokazałem wam ten. Pokazałem wam tego easter egga. Tu mamy tego typa. I pokażę wam też drugą rzecz, która może wam się przydać właśnie w Blockman Go na Skywarsach. Nie wiem, czy w prawdziwym Minecrafcie to coś działa, ale raczej nie. Nie wiem, czy to działa, ale raczej nie. Tu mamy... O właśnie. Kucacie i ten. Robicie shifta na to, co widzicie po mojej lewej na dole, po waszej lewej na dole, tu. Tu widzicie, tu gdzie te kółko. Tu mamy też takiego jakby gościa kucającego. I musicie go nacisnąć dwa razy, a potem się kopać pod siebie, w tamtym oczywiście. I tak się jakby trząść, tymi dwoma strzałkami ruszać. I właśnie spadacie i normalnie macie tu, jesteście tu. I powiem wam tak, jak macie, tutaj zaraz się zacznie gra i tu jest OVPV, to ja wam zaraz coś pokażę. Nie musicie się budować na ten środek akurat na tej mapie, bo nie na każdych mapach. Jest jeszcze mapa z takim okręgiem na dole i tam są te skrzynki. Ale to wiecie, to później się tym zajmę.
To tutaj możecie zrobić tak. Hop, skaczecie i nic, nic, dosłownie nic wam to nie zadaje. Więc wiecie, to jest też przydatne dla wielu gości zapewne. Chodź tu, typie. Chodź, panie. Ha. No, no i pięknie. Ktoś tam spadł. Więc wiecie, ogólnie. Tak wygląda mój skin. Może się rozbiorę najlepiej. Tak wygląda mój skin. Z diamentowym mieczem fajnie wyglądam. Może pogramy sobie na takiej kamerce. I tutaj zobaczcie, ja w ogóle mam dwie strzały, super. Umiem się szybko budować, nawet na tej kamerce, więc to jest coś nowego. Na razie odrzucę cię, mordo, przepraszam. Hops, schodzimy, czy uda mi się go sklepać na tej kamerce? Klepiemy go! Uhu! I udało się. Więc wiecie, jeżeli chcielibyście od razu koksić tak szybko jak ja, to polecam wam tego haka. Tutaj od razu sobie wyłączę tą kamerkę, bo tutaj muszę się podbudować. Dobra. Nie ma problemu. Idziemy tak, czy tu ktoś jest? U góry ktoś jest. Może uda mi się go sklepać, tylko że nie wiem, czy na pewno, bo on ma diamentowy hełm. Może być trudno go klepać, ale sklepaliśmy go. Udało się. Diamentowe budki też. Coś nowego. Tak. Lecimy po te budki, czy nie? Nie wiem, czy ja nie zginę przypadkiem. Bo jakbym zginął, to by było słabo. No dobra, skaczemy. A, dobra, mało mi to zadało. Czemu nie mam tych budków? Ja się pytam, czemu nie mam tych budków? Ja powinienem mieć te budki. Coś się zlagowało. Nie pytajcie, naprawdę. Wiecie, ja jak tu mam parkura odwalać, to ja robię tak, elo. Przejdę może tu sobie od razu. Dobra, chodź tu, typie. I mam cię na łuku. I właśnie zginąłeś. Tak. Czy skończył grę? Nie wiem. Znaczy, ktoś tu jeszcze jest na tej mapie. Tam jest jakiś typ. Mamy cię. Mamy cię? Mam cię? Mam cię? Mamy cię? Nie wiem, ale mamy cię. <laughs> A ty typie. Giniesz, mordeczko, spadasz. No i goodbye z tobą. I właśnie tak się wygrywa. Więc wiecie. No, macie tutaj poradnik, jak bardzo dobrze grać w Blockman Go. Tutaj jestem. Wow, ej, mam dobry ranking na tych Skywarsach. No. Dobry mam wynik nawet. 395 i wynik 115, ale jak sobie dłużej pogram, na pewno będę lepszy. Więc ja się z wami żegnam. To by było na tyle. Pa, pa.